No to jesteśmy w Ekwadorze, w Cuence, ale to nie było takie proste. No to utknęliśmy na granicy, bo nie działa system, razem z panem z Argentyny, który jedzie na motorze z Alaski. Jest dobrze. Czekamy, aż łaskawie uruchomią system, żeby zarejestrować samochód w Ekwadorze, który jest tam. Prawdopodobnie będziemy musieli wrócić rano, podbić samochód. Ale przynajmniej pan celnik powiedział, że możemy pojechać tam do Nueva Loja i przespać się jak ludzie, a nie jak zwierzęta w samochodzie. Najważniejsze, że mamy już internet, więc mogę odpalić Sash Ecuador.
Vámonos al viaje para buscar los sonidos mágicos de Ecuador.
Jeśli chodzi o <clears throat> Ekwador, na razie przynajmniej w tym pierwszym mieście to nie da się płacić kartą, ale za to też kręcą nosem na banknoty większe niż $20. Także jest dość śmiesznie. A poza tym jak wchodzisz do knajpy, to połowy menu nie ma już o 7. Ale za to kochają Izrael. Jest tam hotel Król Dawid, to jest klinika dentystyczna Izrael, a my śpimy też w hotelu Izrael. Fanatycy Izraela. Dzisiejszą awarię nawet nie wiem, czy liczyć w ogóle do licznika awarii, ponieważ wóz gubił wolne obroty. No i stwierdziłem, że zacznę od sprawdzenia połączeń i złapałem za ten zajebisty kabelek dorobiony przez dziadka. I okazało się, że po prostu go wytrząchło pewnie na kamieniach i wtyczka została mi w ręku. Wpiąłem z powrotem, działa. Zobaczymy jutro rano, czy będzie dalej działać. Następnego dnia rano powitał nas blackout. No, tak zwany, czyli zaciemnienie, czyli o 7 wyłączają prąd do 11 planowo, elonara. Kolejny dzień, przyjechaliśmy na granicę zrobić tip, ale chyba nie zrobimy temporary importu, ponieważ system znowu nie działa i nikt nie wie, kiedy będzie działał i że ogólnie jest to przez to, że on się psuje, bo jest wyłączany prąd. No to jak to przystało na to, że jesteśmy Słowianami, moim beznadziejnym hiszpańskim zacząłem negocjować z panem celnikiem, żeby dał nam taki trochę lewy, a trochę nie, piękny glejt pozwalający na przejechanie stroną ekwadorską po lepszej drodze z powrotem do Tulcan, żeby tam podbić dokumenty dla samochodu. Dlaczego tam? Ano ponieważ Rolf przejechał na pałę to przejście graniczne, które my mieliśmy przejechać i okazało się, że blokad już nie było. Także dobra robota z naszej strony. 8 godzin katowanie auta tylko po to, żeby dowiedzieć się, że w sumie mogliśmy jechać prosto. Pan celnik po dłuższych negocjacjach, jako że widocznie, znaczy widocznie, po prostu w południowej Ameryce mają podobną mentalność do nas, Pan celnik wystawił mi taki dokument. Ruszyliśmy i tyle dobrego, że po godzinie drogi odezwała się do nas szwajcarska para, która też czekała na tej granicy. Uwaga, system działa. Powiem tak, nic strasznego, bo przynajmniej na tej drodze udało mi się wreszcie w miarę dobrze ustawić zapłon w Polonezie. Wróciliśmy, podbiliśmy się i wyruszyliśmy w stronę pierwszego miasta w Amazonii. Tu warto wspomnieć, że jak już jesteśmy przy Ekwadorze, to to jest kraj kontrastów. Najpierw byliśmy w Amazonii, w tym mieście amazońskim, no i tam był tak, problem z użyciem w ogóle 100 dolarówki, masakra. Problem, żeby zapłacić gdziekolwiek kartą, podobno są straszne prowizje. Kolejna rzecz, którą polecam, jeśli chodzi o Ekwador, to stacje benzynowe. Po pierwsze, standardowe paliwo to 91, bo 87 oktanów amerykańskich. Ale żeby było jeszcze śmieszniej, to nawet jak mają napisane, że akceptują kartę, to akurat nie było człowieka obsługującego kartę, więc co najwyżej można wysłać przelew. Ja nie wiem, jak działa ten temat pod tytułem przelewy u nich szybkie za kurwa opłatę na stacji. Brzmi jak ostry bezsens, ale oczywiście to jak zwykle jest bohaterskie przezwyciężanie problemów nieznanych w żadnym innym kraju. Mianowicie z jakiegoś powodu mamy tutaj turbo wielkie prowizje na kartach, więc próbują to obejść szybkimi przelewami. Super. Albo mają napisane, że przyjmują karty, ale terminal dzisiaj nie działa. No bantustan po prostu. No jak widzą stówę, to zbiera się cała obsługa sprawdzić, czy jest prawdziwa, bo było dużo podrabianych. Tam naprawdę Ekwador zrobił złe wrażenie. Uwaga, największa atrakcja turystyczna obok bankomatu. Most, rozumiecie? Zbudowali most nad rzeką i jego zdjęcia są nawet w hotelu. Są powieszone w hotelu, zaraz obok cytatów z Talmudu. Generalnie byliśmy w dupę z planem, do tyłu. Stwierdziliśmy, że okej, w tej sytuacji trzeba zrobić potężny strzał. Więc z zapyziałego motelu gdzieś w Loreto, gdzieś na drodze amazońskiej, ruszyliśmy o 5:30, wstając o 4:20, czy w ogóle 4:00, wyruszyliśmy w potężny strzał do Cuenki. To jest około 550 km, ale realnie to było około 14 godzin wliczając jedzenie. Uwaga, mam ważną wiadomość. Jak wam zawsze truję, że tutaj cimci limci potrzebujecie ubezpieczenia, to wchodźcie na porównywarkę, bo jest cashback 150. Tym razem cashback jest 200 zł i jest to limitowana opcja. Limitowana w sensie czasowo. O co chodzi? Potrzebujecie OC lub AC na jedynie słusznej porównywareczce Mubi.pl. Teraz, kupując ubezpieczenie z linku w opisie, dostaniecie 200 zł cashbacku, a nie 150 zł cashbacku i to włącznie z tym, że wszystkie poprzednie promocje nadal działają. Także jeśli macie ochotę, Zaoszczędzić, a są duże szanse, że zaoszczędzicie, wbijajcie w link w opisie. I tu też było niesamowite, bo zaczynaliśmy w Amazonii i tam droga szła wzdłuż tak naprawdę osad ludu Kiczwa, jeśli się nie mylę, mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Tam praktycznie nie było samochodów i nie było drogi. Jedziemy właśnie drogą amazońską. Jedziemy za lokalsem, który zna lokalne dziury, ponieważ bez tego to byśmy już 4 razy zgubili zawieszenie.
No to my już jesteśmy poniżej Quito.
Już jesteśmy poniżej Quito?
Tak.
A, no to słuchajcie, jako bardzo dobrzy podróżnicy, jako bardzo dobrzy przygotowani podróżnicy, przeoczyliśmy moment, w którym wjechaliśmy na półkulę południową i przekroczyliśmy równik. Załóżmy, że to jest równik. Patrzcie, no jest las jak na równiku. Jest Volkswagen nadal. Uwaga, za tą dziurą. Hip, hip, hura, półkula południowa. Mamy to. A teraz jeszcze musimy przetrwać przynajmniej 30 km tego gówna. Ja jebie. A! No ale przynajmniej mają mosty, a nie brody. Ta droga nazywała się krajową, ale jej tam nie było. Przez dżunglę dojechaliśmy do główniejszej drogi wyasfaltowanej. Tylko Jezus zna, znaczy tylko Bóg zna moje przeznaczenie. Jedynka, niecałe 20 na godzinę. I się tak toczymy w konwoju. Ale i tak najlepszym hitem jest ten typ. To nie jest policja. Oni jeżdżą tutaj z takimi LEDami. Natomiast, żeby było śmieszniej, jak mnie faktycznie zatrzymała ekwadorska policja.
¿Qué haces, ve? ¿Qué llevas? Cuenta.
Buenos días.
Buenos dias.
¿Qué hay de bueno? Cuenten.
To ona w ogóle nie miała żadnych takich mrugających rzeczy. Po czym skręciliśmy w stronę gór, w stronę wyżyny i w stronę Panamericany. I im bliżej byliśmy Panamericany, tym bardziej zmieniał się Ekwador. Wiekopomna chwila, jak widać wjechaliśmy na okolice 3300. Czy Polonez ma jeszcze siłę wyprzedzać? Nie do końca. Ale i tak to robimy. Ja pierdolę głośno. Ale i tak se, prawda, tego wyprzedzamy. Przed nami dymiąca Kia Picanto. Czy Polonez jedzie na 3300? No jedzie. Chujowo, ale jedzie. Ogólnie Ekwador jest bardziej cywilizowany, jak się wjedzie na tą wyżynę. Nie śmierdzi aż tak gównem, znaczy nie jest tak beznadziejny.
Ale no jeszcze zobaczymy, jak z resztą rzeczy, aczkolwiek wreszcie trafiliśmy stację benzynową, na której można płacić kartą. Także to jest pewien rozwój cywilizacyjny. A tutaj będziemy musieli to wyciąć, ale do tego... Na Panamericanie są już przepiękne widoki, jest świetna droga, często są dwa pasy, podjazdy są zrobione lepiej niż w Kolumbii. Można płacić kartą, są normalne sklepy, no wszystko po prostu jest fajnie. Tomasz, jak ostatnio jechaliśmy tym polonezem do Stambułu, wybitnie go nienawidził, ale teraz ma coś innego do powiedzenia po tych zaawansowanych walkach.
To prawda.
Jak ci się podobał nowe wydanie Poloneza Kundlewicza?
Ej, słuchajcie, jak jechałem tym do Stambułu, to była taka walka z radziecką maszyną, nie? Tam tu mu przypierdol, tu się zsiłuj, tu w ogóle wciśnij do oporu, to może zadziała. A teraz, moi drodzy, teraz to jest kultura, to jest temperament włoski, to jest precyzja. Tutaj wyprzedzam w ogóle jakiegoś trucka. O, proszę bardzo. Pełen gaz na zakręcie. W ogóle ten polonez idzie tak jak po sznurku. Ja aż nie wierzę, że ja jadę polonezem.
Ja nie wierzę, że ty masz takie wypowiedzi o Polonezie w ogóle.
Ja też nie w ogóle.
<laughs> Że Polonez idzie po sznurku.
No ale to japońskie zawieszenie, no.
A no tak, te amortyzatory Kayaba.
Ale nie, naprawdę, w ogóle polonez jest sztosik. Nie patrzy się w kamerę, bo się patrzy na drogę, bo jedziemy szybko, ale naprawdę jest sztos. W ogóle w porównaniu do tego afrykańskiego, co oni tam pojechali do Maroko, to w ogóle niebo a ziemia. To tamtego to do zgniatarki, to nie ma co. W ogóle tamte to... Jakby co, to jest do sprzedania.
Niebo w ziemi, kurwa, ale dobrze zareklamowałeś, teraz go już, kurwa, nie sprzedam.
Nie no, ej, kundel jest naprawdę sztos. Patrzcie, jakie międzygazy, w ogóle jak sprzęgiełko chodzi.
Dobra.
Tu w ogóle togę, kurwa.
Kurwa, ten już wszedł w tryb miodowania, kurwa.
Dawać mi to jakąś Hondę, kurwa, będziemy się ścigać.
No to możemy rzucać kostką, co dziś pierdolnie po tym, kurwa, kanjo.
Wał! Wał! Albo skrzynia! Jedno z tych dwóch! Kurwa i teraz pizda! I gaźniczek tam zajebiście reaguje. Tam, tutaj. Niestety tory to musimy zwolnić, dobra.
Jebie palonymi heblami, zastanawiam się, czy naszymi, czy kogoś
Patrzcie, co jedzie. Tamten się chce ścigać, patrz.
No jest wyszło, że Tomasz ścigał się z tym Chevroletem, a tego Chevroleta, który się ścigał z nim w ramach touge po Ekwadorze, prowadziła zakonnica.
Ej, ale to nie tak, że ona jechała grzecznie. Ona mnie wyprzedzała w ogóle z górki na zakręcie, znaczy próbowała wyprzedzić, ale nie dała rady, bo wydygała przed zakrętem. Także, siostro, Bardzo dobry wyścig.
Jest siostra Panzer Faustyna, to co będzie siostra zapierdala Faustyna?
Tak, no teraz wygrała niestety przez to, że Polonez nie ma siły, żeby tutaj podjechać, ale zaraz będzie z górki.
Sytuacja na rynku świń jest taka, że typ tym Chevroletem wiezie świnie, ale ma Apla na tylnej klapie, także kurwa, jedzie na Wilanów ze świniami. Słuchajcie, zostało nam ostatnie 80, 60, pewnie nawet 60 km do Cuenki. Zrobiliśmy największy strzał na tej wyprawie jak na razie. Chyba 550 km, coś takiego. No, według Google'a 11 godzin jazdy, realnie to będzie pewnie z 13. Wygląda na to, że się udało, a największa zaleta jest taka, że dotarliśmy do części Ekwadoru, która jest naprawdę zajebiście ładna. I ogólnie ten odcinek Panamericany, do którego się dołączyliśmy przez Paso Lateral, przez Baños de Agua Santa, naprawdę zajebisty, bardzo fajny. I dużo przyjemniejszy niż drogi górskie w Kolumbii, bo i lepsze widoki, i mniej wpierdolu jednak dla samochodu. I lepszy asfalt, i w ogóle wszystko lepsze, i płatność kartą, i w ogóle super. Zobaczymy, jak będzie w Cuence. Także Ekwador jednak nie jest aż tak obsrany gównem, to po prostu ta Amazonia. No i wreszcie dojechaliśmy do Cuenki i Cuenca zrobiła zajebiste wrażenie. Patrzcie, co tu znaleźliśmy. Datsun Bluebird 1300, na oko jakieś lata 60., w stanie bez remontu. Ze szmatką na kierze. Tutaj coś wybite jakieś. Doskonały jest. Wlew w sumie jak w Zaporożcu. Lusterka już wymienione. No takiego sprzęta to nie widziałem w Europie. Jest cudowny i ma dywanik na desce. Cuenca jest ładna.
No to znaczy boleteria? Bileteria. Że biletowane.
No tak, pewnie tak. Pewnie bilety po prostu. Tomasz poznaje języki.
Tak. Jakbyście się pytali, to na przykład donde jest baño, to gdzie jest łazienka?
To jest najładniejszy budynek tego skweru, kurwa. Zobacz, jakie zajebiste prefabrykaty.
O, tam tak.
Jaki beton. To jest życie.
O, tak.
Beton to jest najpiękniejsza rzecz, jaka istnieje na świecie. A budownictwo z prefabrykatów, proszę państwa, powiem to jako człowiek kondom, budownictwo z prefabrykatów to jest największe osiągnięcie ludzkości. Dobra, mamy.
O, jedzie Suzuki Forsa.
W ogóle ważna informacja, jakbyście przyjeżdżali do tego kraju, to na pewno nie bierzcie kart Claro. Są drogie, ale za to chujowe.
I nie mają nigdzie zasięgu. Cuenca, jak się do niej dojeżdża, daje świetny widok. Ludzie w Cuence są super. Zresztą dojechaliśmy i zwiedzanie zaczęliśmy tak, że akurat tutaj też dojechał Rolf. Rolf poznał lokalsa Mario i z Rolfem i Mario uderzyliśmy w melanż. Teraz znajdujemy się w ważnym miejscu. To jest dom gościa, który założył Cuenkę. Tam był młyn, a gdzieś tam chlaliśmy po zamknięciu restauracji. Z Ekwadorczyki. Uderzyliśmy na lokalną górę widokową Turi. Wypiliśmy lokalny taki drineczek, który jest ciepły, ma chyba 14 różnych owoców, 7 przypraw, no po prostu cud, miód i orzeszki. Samo miasto super. Kontynuujemy właśnie zwiedzanie Cuenki, ale Datsuny zajebiste. Odpoczęliśmy trochę, takie ładne, zabytkowe, ma jeszcze większy potencjał, który mogłoby wykorzystać, ale już samo w sobie jest rewelacyjne. A tutaj to już totalnie nie wiem, co to jest. Ma znaczki Toyoty. Może mi odpowiecie w komentarzach, co to było. I tutaj już normalnie można wszystko kupić, zapłacić kartą. Zwiedziliśmy produkcję kapeluszy. Niestety były za drogie w stosunku do tego, jak wyglądały. Znaczy były bardzo ładne, ale były bardzo drogie. Ludzie też są bardziej jakby tacy cywilizowani. Bo co jest ważne, wspomniałem o tych protestach. No więc pierwsze wrażenie ze spotkania się z Ekwadorczykami wygląda na to, że ten kraj musiał być do niedawna bardzo cywilizowany, bo kierowcy jeżdżą normalniej niż kolumbijscy, nie wyprzedzają na czwartego, nie odwalają jakichś dziwnych rzeczy. Ludzie też są sympatyczni, ale tacy mniej jacy chaotyczni. Natomiast sama sytuacja polityczno-gospodarcza Ekwadoru jest słaba. Przez inflację przez ostatnie lata znacząco zwiększyła się przestępczość. Są miasta, gdzie jako gringo z taką twarzą to nie można wjechać, typu Guayaquil. I to jest tak naprawdę problem. Ta zwiększona bieda, przez którą pojawiło się złodziejstwo i stąd też pojawiły się te protesty kierowców ciężarówek na północy. Oni zdenerwowali się, że ich praca stała się zbyt niebezpieczna. Przez rabusiów właśnie, że codziennie kradzionych jest 8 lub 10 naczep, że ciągle są jakieś problemy. I oni protestowali, żeby Ekwador wyprowadził wojsko na drogi tranzytowe, tak jak to robi Kolumbia, żeby zapewnić im bezpieczeństwo. Także no, kraj jest niezbyt stabilny, ale widać, że zostało im jeszcze sporo z tej cywilizacji, którą mieli. Tak czy tak, Cuenkę polecam serdecznie. Amazonię, no jakbyście popłynęli łódką gdzieś tam w dżunglę, to pewnie fajnie, ale sama w sobie to nic specjalnego. No inny las taki, no las deszczowy. A tymczasem my dzisiaj zakończyliśmy nasz pobyt w Cuence. Mieliśmy nagrać Cuenkę, ale coś nie wyszło, dlatego jak chcecie zobaczyć Cuenkę, to pojedźcie sobie sami i chuj wam w dupę. I wyruszamy na granicę z Peru.
Ekwador potraktowaliśmy trochę jako takie miejsce do odpoczynku, ponieważ w Kolumbii praktycznie nie mieliśmy żadnych dni wolnych, a kiedyś trzeba odpocząć. Wyszedł nam z tego taki lekki speedrun, ale też no nie ukrywam, że w Ekwadorze nie znalazłem jakichś wybitnie fascynujących miejsc. Dodajmy do tego, że jeszcze Quito i Guayaquil to są niebezpieczne miasta, zwłaszcza Guayaquil, którym rządzą gangi i lokalsi nam mówili, że tam to z białą twarzą to hehe w ogóle wjeżdżać. W Quito zdarzają się napady w biały dzień z bronią, czy na przykład obserwują cię, jak wypłacasz pieniądze z bankomatu. Więc stwierdziliśmy, że nie ma co, zwłaszcza że Ekwador w ogóle nie jest graciarski. Jest tam jak na lekarstwo trochę japońskich importów, ponieważ mają blisko do Japonii, ale ludzie głównie jeżdżą nowymi autami, w tym chinolami, ponieważ najzwyczajniej w świecie dość tanio można taki samochód dostać. A nawet jakbyście się zastanawiali, czemu nie było licznika awarii w tym odcinku, no to po prostu główną awarię rozwiązaliśmy już w Kolumbii. Udało mi się zdiagnozować, o co chodzi. Po wymienianiu wszystkich elementów zapłonu, ale absolutnie wszystkich, tutaj odpowiadam na komentarze, wszystko jest już nowe. I jak już mówimy o odpowiadaniu na komentarze, drodzy geniusze, ja doskonale wiem i byłem przygotowany, że na 3000 metrów nad poziomem morza jest mniej tlenu i to totalnie nie była kwestia mniejszej ilości tlenu. Za to, jeśli chodzi właśnie o wspomnianą wysokość, no to główna czynność serwisowa w Ekwadorze, którą musiałem wykonywać, to było dostosowywanie kąta wyprzedzenia zapłonu właśnie do ilości tlenu i wysokości. Nie umiem wam tego wytłumaczyć, kończyłem podstawówkę, a nie fizykę. Natomiast realia były takie, że w górach lepiej było trochę bardziej przyspieszyć ten zapłon, zwiększyć kąt wyprzedzenia. Natomiast po zjechaniu w dół, no to pojawiało się spalanie stukowe, trzeba było zapłon najzwyczajniej w świecie opóźnić. A skoro już mowa o spalaniu stukowym, to jeszcze dochodził jeden czynnik, mianowicie na stacjach benzynowych zarówno w Kolumbii, jak i w Ekwadorze dostanie benzyny 9,5, 95 oktanów jest graniczące z cudem. Zdarza się bardzo rzadko albo wcale, więc łatwiej też wpaść w spalanie stukowe i do tego musiałem dostosowywać ustawienie zapłonu do po prostu paliwa badziewnej jakości typu 87 oktanów. Bo jak się okazało, to jednak była norma taka sama jak w Europie. A tymczasem przypominam wam, że cashback 200 zł w linku w opisie to jest jednorazowa akcja. Tylko teraz, nie wiem czy kiedykolwiek jeszcze wróci, więc myślę, że warto skorzystać. Tymczasem z Cuenki ruszyliśmy do Peru, wybierając drogę nadmorską, a w Peru, oj, to co się działo w tym Peru to jest głowa mała. Możecie z góry zapomnieć o wszystkim, co przeczytaliście w internecie na temat tego kraju, bo jazda bez trzymanki, zobaczycie za tydzień.
Znowu jest źle. Kolejne paskudnie wyglądające.
Mamy nową awarię. Opowiadaj.
Ale patrz, tutaj jest ulica utwardzona. Znaczy nadal śmieci leżą wszędzie, ale...
Hello.
Kurwa mać, typie, ja pierdolę. Halloween to jest kurwa pod tytułem koszmar kierowcy, no. A i widziałem dziś kraby. I to bardzo dużo krabów. To jest ważne wydarzenie. Nie widziałem nigdy krabów, które by tak sobie chodziły po